Jake Paul to postać tak legendarna, że poza boksem i karierą żartownisia dostał on także pozew od sąsiadów za podpalanie mebli we własnym mieszkaniu. No wiecie, ci czuli się zagrożeni. Namawiał on także swoich widzów, czyli w tym jakieś 95% dzieci, aby te rzuciły szkołę, bo jest kompletnie niepotrzebna i zamiast tego kupiły jego poradnik i jak zostać niezależnym finansowo za 80 zł. Jake także stworzył amerykańską wersję Teamu X, tylko był ciut bardziej łasy na kasę i wprowadził 20% podatku na okres 3 lat na swoich członków oraz wszystkie ich zarobki, nawet spoza YouTube. Swoją dziewczynę traktował jak rekwizyt do kontentu. Zarzucał, że go zdradziła i w sumie to ta zdradziła go z jego starszym bratem Loganem, a zrobiła to w akcie zemsty, bo ten zdradzał ją nieustannie z innymi dziewczynami. Jak już dobrze wiecie, najbardziej śliscy i pazerni influ promują meme coiny, aby wydusić z widzów wszystkie pieniądze. Oczywiście Jake także nie odpuścił tej okazji, a gdy mówimy o okazjach, to ten dołączył do grupy protestujących w galerii handlowej, która okradała sklepy i je niszczyła. A to skromny wstęp do jego historii. Jake Paul przyszedł na świat w 1997 roku w Cleveland, a jego starszym bratem jest nikt inny jak Logan Paul. Zamiast marzyć o pracy w biurze czy grze w NFL, bracia szybko wyczuli, że przyszłość jest w internecie. Ich pierwszym placem zabaw była aplikacja Vine.
Yo, pass the spaghetti. Okay, all right.
Platforma, na której można było wrzucać maksymalnie 6-sekundowe filmiki i właśnie te kilka sekund wystarczyło Jake'owi, by zacząć budować swoją armię fanów. Z głupkowatego humoru, krzyków, wygłupów i totalnego braku granic, Jake zgromadził ponad 5 milionów followersów, zanim platforma zniknęła z rynku w 2016 roku. U nas w Polsce prawie nikt nie korzystał z tej aplikacji Vine, ale w skrócie był to taki skromny TikTok. Dla Jake'a to nie był koniec, to był dopiero początek. Gdy Vine padło, on już stał jedną nogą na YouTube, gotowy, żeby podbić także i tę platformę, na której coś tam już wcześniej wstawiał i miał jakieś grono odbiorców, choć prawdziwa sława i pieniądze zaczęły się, gdy w pełni skupił się na tej platformie. Także równolegle w tym czasie, a mowa o 2016 roku, dołączył on do Disneya i był twarzą programu Bizaardvark. I co zabawne, to nie grał on tam żadnej roli jak inni aktorzy, a miał on być po prostu sobą i w programie dostawał szalone wyzwania od widzów, które musiał wykonać.
Turtle attack!
Jakby idealne dopasowanie. Jake po prostu gra samego siebie. Jake nie miał problemu, żeby wydupczyć swoich widzów na pieniądze, ale wiecie, kto wam tego nie zrobi? Cashify, czyli sponsor dzisiejszego odcinka. Cashify to miejsce, gdzie bez problemu wymienisz gotówkę na krypto i krypto na gotówkę. Mają ponad 60 punktów w całej Polsce, w tym kantory, kryptomaty i możliwość dojazdu do klienta. Więc serio, zrobisz to wszędzie.
Możesz kupić albo wypłacić krypto za gotówkę lub przelew, a do tego traktują cię normalnie, bez znaczenia, czy wymieniasz dwie stówy czy dwie bańki. Cashify mocno stawia na edukację o kryptowalutach, dlatego robi bezpłatne wydarzenia Cashify w całej Polsce, gdzie można sporo się dowiedzieć o inwestycjach oraz poznać osoby o podobnych zainteresowaniach. Dodatkowo Cashify na każdym evencie stawia pizzę dla wszystkich uczestników. Choć aktualna trasa dobiegła końca, to wiem, że już przygotowują się do eventów po wakacjach. Relacje z poprzednich eventów i info o następnych znajdziesz na socialach Cashify. A z kodem kontrowersja masz zniżkę podczas wymiany w kantorze i zapłacisz 0,5% prowizji mniej. A jeśli krypto to nie twoja bajka, to mają też sklep z metalami szlachetnymi, złoto, srebro, platyna, a nawet ekskluzywne zegarki. Idealne, jeśli wolisz spokojniejsze inwestycje. A my wracamy już do odcinka. Na początku 2017 roku Jake, mając już miliony subskrybentów oraz będąc bardzo rozpoznawalnym, otwiera swój Team 10. Wiecie, taki amerykański Team X. A zarazem początek jego przejścia na kontrowersyjną stronę mocy. Petardy, miotacze ognia, spalony materac wrzucony do basenu, to wszystko działo się na podjeździe willi, którą otaczały spokojne domy, codzienne imprezy, krzyki, zniszczenia i setki fanów gromadzących się przed domem. Sąsiedzi byli przerażeni, mieszkańcy dzielnicy złożyli setki skarg, a sprawa zaczęła trafiać do lokalnych wiadomości. Jake stał się twarzą dziecięcej telewizji i jednocześnie lokalnym zagrożeniem publicznym. Jeszcze tego samego roku został wyrzucony z Disneya, ci nie chcieli mieć nic wspólnego z kontrowersyjnym twórcą, a Jake w tym okresie już w pełni skupił się na YouTube. Zaledwie miesiąc po wyrzuceniu z Disneya Jake wypuszcza teledysk It's Everyday Bro, który w kilka dni zdobywa miliony wyświetleń, a aktualnie ma nawet 303 miliony odsłon i stał się jednym z najbardziej znienawidzonych klipów w historii YouTube. A w swoim teledysku disuje konkurencję, chwali się, jak jego team żyje na co dzień i pokazuje bogactwo. Całość ma vibe bogatego nastolatka, który właśnie kupił Lamborghini za pieniądze widzów z TikToka. Klip zebrał ponad 5 milionów dislike'ów przed usunięciem tej funkcji. Co ciekawe, mimo tragicznego odbioru wygenerował gigantyczny dochód z wyświetleń i sprzedaży merchu. Z samych reklam na YouTube zarobił kwotę w wysokości 5 milionów złotych, a jeśli chodzi o jego bluzy, bluzki, ogólnie cały merch, to w szczytowym momencie zarabiał nawet po 120 tysięcy złotych dziennie. To był moment, w którym Jake zrozumiał, że nie trzeba być lubianym, wystarczy być głośnym. W tym samym czasie rozpadł się jego toksyczny związek z influencerką Alison Violet. Jake rzekomo manipulował Alison, dawał jej nadzieję na związek, a za jej plecami, albo nawet przy niej, spał z innymi dziewczynami. Kiedy Alisa się zbuntowała, Jake wyrzucił ją z domu Team 10, a ona publicznie oskarżyła go o manipulację i emocjonalną przemoc. Alisa w odwecie przespała się z jego bratem Loganem Paulem i otwarcie to przyznała. To była dobra decyzja. A Logan nagrał o tym piosenkę. Jake udawał, że wszystko jest w porządku. Prawdziwa rodzinna patologia na oczach milionów widzów.
Jake także na każdego z członków nakładał podatek w postaci 20% na okres 2-3 lat. Ci musieli oddawać mu ten procent ze wszystkich współprac, jeśli chcieli być w jego Teamie 10. Oprócz tego byli zmuszeni do podpisania NDA, czyli tajemnicy o kulisach. W związku z tym wszelkie kontrowersje i krzywe akcje, które wyczyniał Jake, nie ujrzały światła dziennego. Są także plotki, że w Team 10 i jego późniejszych projektach Jake zatrudniał nastolatków 14-17 lat do edytowania, kamerowania i promocji. Brak umów, brak ubezpieczenia. Jeden z montażystów przyznał, że nie dostał wypłaty za miesiące pracy, choć są to jedynie niepotwierdzone plotki. Jake także orientuje się, że największe pieniądze leżą nie w YouTube, tylko w naciąganiu swoich fanów. I wtedy się zaczyna. Jake mówi do swoich widzów, czyli w większości dzieci, że te już nie potrzebują szkoły, bo ten wypuszcza właśnie poradnik przedsiębiorcy i z nim zostaną niezależni finansowo. Wiecie, po co im szkoła, gdy kupią poradnik Jake Paula? Edfluence, bo tak nazywał się ten jego program, poradnik, zawierał m.in. obietnicę.
Dowiesz się, jak zostać sławnym influencerem.
Koszt? Na początku tylko 40 zł i jaką mistyczną wiedzą dzieli się z nami Jake Paul, czy też jego copywriter, bo jakby nie oszukujmy się, który youtuber pisze sam książkę. No ale jeśli chodzi o zawartość, to ten dostęp za 40 zł daje tylko jeden film z banałami typu bądź sobą. Wow, wydaje mi się, że to zawartość, dzięki której mogę zostać influencerem. A co oferował jego pakiet za 250 zł? No również mistyczne przemyślenia, na które my, zwykli ludzie, nigdy byśmy nie wpadli, a mianowicie teksty typu musisz być unikalny, wrzucaj regularnie. Brak konkretów, brak narzędzi, brak wartościowej wiedzy. Ale według Jake'a, mając tak bogaty poradnik influencera czy też przedsiębiorcy, nie było już potrzeby, aby uczyć się w szkole. I co zabawne, a w sumie to smutne, to wśród jego wiernych młodych fanów byli tacy, którzy naprawdę to wszystko łykali i opuszczali szkołę. No ale czas przejść do jego kolejnego pomysłu, a mianowicie mystery boxów. Wiecie, płacisz jakąś kwotę, na przykład 200 zł, dostajesz takiego mystery boxa z rzeczami o przeróżnej wartości. Dziwnym zbiegiem okoliczności influencerzy promujący to dostają iPhone'a, a nawet konsolę, a ty naklejki, długopis i bryloczki. Wspólnie z Loganem Paulem promują tę stronę, gdzie dzieci mogą kupować tajemnicze skrzynki. W środku mogą być te iPhony, Jezy, a nawet Lamborghini, ale najczęściej nic wartościowego. Nie wiem, czy kogokolwiek to dziwi, że finalnie, gdy kupujemy tego Mystery Boxa za 200 zł, to finalna zawartość to może jakieś 30% tego, co wydaliśmy. Internauci szybko odkrywają, że losowania są zmanipulowane, a paczki nie dochodzą. A także padły oskarżenia o promowanie hazardu wśród dzieci. Jego reputacja, jak i całe zaufanie po tym wszystkim drastycznie spadły. Oczywiście niczego go nie nauczyły błędy przeszłości i jak myślicie, na co wpadł Jake tym razem? A. Zdradzi swoją dziewczynę, gdy ta będzie obok. B. Wyda kolejny poradnik. C. Rzuci rasistowskim tekstem w swojego fana. Czy D. Zostanie przeszukany przez FBI, a ci znajdą arsenał broni porozrzucany po domu. Jeśli wybrałeś odpowiedź A, to muszę cię rozczarować, bo o ile to poprawna odpowiedź, to gdy Jake coś robi, to robi to na 100% i doprowadzi do wszystkich czterech sytuacji. Zacznijmy może od poradnika, a ten nazwał go FF Movement. Nie, że FF jak w LoLu oznaczające poddaj się, Tylko chodzi o financial freedom, wolność finansową, kurs sukcesu, tym razem za 80 zł miesięcznie. Hasło: nie potrzebujesz szkoły, potrzebujesz mnie. Znów puste gadki motywacyjne i zero realnej wartości. Zbierają kasę, a potem projekt znika bez śladu. Skamy Jake'a Paula to idealny przykład, jak wycisnąć dziecięcą widownię jak cytrynę, zanim dorośnie. Nasze pokolenie na przykład było skamowane w postaci skopiowania itemków w Metinie, czy może niewinnym pytaniem, czy masz zapalniczkę. W obydwu przypadkach ta z pozoru miła osoba znikała z naszą własnością. Jake to była osoba, która nie myśli nad tym, co mówi, i gdy jechali razem z kolegami w jednym z codziennych vlogów, Jake rozmawiał z fanem, nastolatkiem z Kazachstanu, który mówił z lekkim akcentem. Chłopak był podekscytowany spotkaniem z internetowym idolem. Zwykła interakcja? No nie u Jake'a Paula. Jake, słysząc jego akcent, rzucił z uśmiechem:
Brzmisz, jakbyś miał się wysadzić.
Był sierpień 2020 roku, internet wciąż wrzał po aferach z udziałem Jake'a Paula, skamach, nielegalnych imprezach w środku pandemii i domniemanym udziale w grabieżach podczas protestów Black Lives Matter. 6 czerwca 2020 roku Jake Paul pojawia się w Scottsdale Fashion Square, luksusowym centrum handlowym w Arizonie. To nie był przypadek. Na nagraniach widać go z kamerą, telefonem, pełną ekipą filmującą grabieże, rozboje i demolowanie sklepów. Butiki zniszczone, witryny wybite, ludzie wynoszący torebki, a Jake jakby przebywał w swoim żywiole. Ale coś, czego chyba nikt się nie spodziewał, to nalot FBI, Federalnego Biura Śledczego na posiadłość Jake'a. Wczesnym rankiem 5 sierpnia 2020 roku agenci FBI weszli do luksusowej posiadłości Jake'a Paula w Calabasas, znanej jako Team Ten House, z pełnym uzbrojeniem i nakazem przeszukania. Ulice zostały zablokowane, na miejscu zjawiła się lokalna policja, helikopter krążył nad okolicą, a dziennikarze rzucili się pod bramę. To nie był zwykły nalot, to wyglądało jak scena z jakiegoś filmu. A co znaleźli w środku domu? Zamiast kamer do vloga i laptopa, FBI natrafiło na cały arsenał broni palnej, rozrzuconej dosłownie wszędzie. Broń automatyczna na kuchennym blacie, pistolety przy łóżkach, karabiny na sofie w salonie, magazynki leżące jak dekoracja. To nie był safe, to nie było zabezpieczone, to był dosłownie dom pełen niezabezpieczonej broni, w którym, przypomnijmy, kręcono content dla dzieci. Największy problem jest taki, że w tej willi regularnie przebywały niepełnoletnie osoby, współpracownicy Jake'a, młodzi fani, gości imprez. Dostęp do broni był otwarty, można było ją dosłownie podnieść z podłogi. To nie tylko skrajna nieodpowiedzialność, to zagrożenie życia. Śledztwo FBI oficjalnie było związane z udziałem Jake'a Paula w zamieszkach i grabieżach podczas protestów w Arizonie. Wcześniej widziano go w centrum handlowym, gdzie dokumentował, jak dewastowane są sklepy. Rzekomo nie brał udziału, ale pojawiły się zarzuty o włamanie i wtargnięcie. Nalot miał sprawdzić, czy Jake posiada nielegalną broń lub materiały związane z zamieszkami. A jaka była odpowiedź Jake'a w tej sprawie? Oczywiście, jak na Jake'a przystało, nie powiedział nic konkretnego. Opublikował tylko enigmatyczny post, w którym ogólnie odnosił się do trudnych czasów i że wierzymy w prawdę. Nie przyznał się do niczego, nie zaprzeczył, nie wyraził żalu. Zarzuty? Nie postawiono mu żadnych w związku z bronią. Śledztwo ostatecznie zamknięte bez większego finału. Wizerunek?
Dla niektórych skandal, dla jego fanów kolejna okazja, by nazwać go prawdziwym buntownikiem. A gdy mówimy o prawdziwości, to czas pogadać o związku Jake'a Paula z Alisą Violet. To jedna z najbardziej toksycznych relacji w historii influencerów. Oficjalnie para nigdy nie potwierdziła, że byli razem. W praktyce jednak wszystko na to wskazywało. Wspólne życie, wspólne treści, wspólna willa. Alisa była częścią oryginalnego składu Team 10. Nagrywali wspólnie vlogi, robili pranki i karmili widzów wizją idealnego, zabawnego związku. Ale wszystko to było na pokaz. Za kulisami działy się rzeczy, które później Violet opisała jako manipulację emocjonalną, toksyczne wybuchy i upokarzanie. Jake potrafił dawać jej nadzieję na prawdziwy związek, a następnie zaprasza inne dziewczyny do łóżka, dosłownie pod jej nosem.
Spał z innymi, gdy ja byłam piętro niżej. Gdy pytałam o naszą relację, mówił, że przesadzam.
Kulminacją tego wszystkiego była zemsta z bratem Jake'a. Upokarzana, ignorowana, zdradzana. W końcu Violet powiedziała dość i zrobiła coś, co wstrząsnęło internetem. Przespała się z Loganem Paulem, starszym bratem Jake'a.
To była decyzja czysto z zemsty. Czy żałuję? W sumie nie. Był całkiem uroczy.
To wywołało absolutne piekło w social mediach. Jake poczuł się zdradzony, chociaż sam przez miesiące zdradzał ją dosłownie i emocjonalnie. Logan, jak na Logana przystało, postanowił nagrać diss track na własnego brata, w którym bezpośrednio pojawiła się Alisa Violet. W czerwcu 2017 roku Alisa wrzuciła wielkie expose na YouTube, w którym dokładnie opisała, jak wyglądało życie w Team Ten House. Wymuszone NDA, czyli umowy o poufności, pracowanie 24/7 bez odpoczynku, manipulowanie emocjami członków zespołu, czy stwarzanie pozorów idealnego życia, które było toksyczną bańką. Chwilę po tym wydarzeniu nastąpił rozłam i Team 10 upadł. W lutym 2021 roku Jake Paul opublikował w swoich mediach społecznościowych entuzjastyczne posty promujące token Tronix, kryptowalutę związaną z Justinem Sunem, chińskim przedsiębiorcą znanym z agresywnych metod marketingowych w świecie Web3. Problem? No w tym, że nie poinformował swojej widowni, że został sowicie opłacony za tą reklamę. Dokładnie 100 tysięcy złotych wypłaconych w kryptowalucie. Zgodnie z przepisami amerykańskiej Securities and Exchange Commission, tzw. SEC, takie działania łamią prawo. Influencerzy i celebryci muszą jasno oznaczać sponsorowane treści, zwłaszcza gdy dotyczą inwestycji finansowych, które mogą wpływać na decyzje ekonomiczne ich widzów. W marcu 2023 roku Jake zawarł ugodę z SEC. Nie przyznał się do winy, ale zgodził się zapłacić grzywnę. Całkowity koszt tej ugody wyniósł 2 miliony złotych, z czego Jake pokrył swoją część obok innych celebrytów, takich jak Lindsay Lohan, Akon czy Ne-Yo. Grzywna miała zrekompensować potencjalne szkody i zniechęcić innych influencerów do podobnych nieetycznych praktyk.
Ja nie chciał!
Jeszcze tego samego roku Jake Paul zaangażował się w intensywną promocję kryptowaluty SafeMoon, meme coina, który był masowo hypowany przez celebrytów i twórców internetowych. Jake tweetował, publikując story i sprawiał wrażenie, że mocno wierzy w projekt, co przyciągało jego młodą, niedoświadczoną widownię do inwestowania w tokeny. Problem polega na tym, że inwestorzy zarzucają mu udział w tak zwanym pump and dump, czyli sztucznym napompowaniu ceny tokena przez hype, a następnie jego sprzedaniu na górce, co wywołało gwałtowny spadek i ogromne straty wśród tysięcy drobnych inwestorów. W lutym 2022 roku złożono pozwy zbiorowe przeciwko promotorom SafeMoon, a Jake Paul znalazł się na liście pozwanych. Zarzucano mu manipulację rynkiem i ukrycie faktu, że jego działania miały charakter komercyjny, a nie autentyczny. Jake Paul nie był zaangażowany wyłącznie w SafeMoon czy Tronix. Z czasem pojawiły się kolejne meme coiny, które promował lub z których czerpał korzyści finansowe. Do najbardziej znanych należą Ding Doing, absurdalny meme coin stworzony przez jego brata Logana, promowany przez wielu influencerów jako najzabawniejszy projekt Web3, który okazał się kompletnie bezwartościowy. Yumi Token, rzekomo charytatywny token, który po chwili eksplozji wartości niemal natychmiast stracił większość kapitalizacji, oraz CryptoZoo, chociaż oficjalnie przypisany Loganowi Paulowi, pojawiły się powiązania z Jake'iem przez wspólne kontakty i transfery finansowe. Najbardziej szokujące było odkrycie tzw. tajnego portfela Jake'a przez Coffeezilla, publicznego portfela kryptowalutowego, na który wpływały wszystkie płatności za promocję tokenów. Łączna wartość środków zgromadzonych na tym portfelu to ponad 9 milionów złotych. A zapytacie, jak aktualnie wyglądają te procesy sądowe i sytuacja z tymi skamami? To w grudniu 2023 roku SafeMoon ogłosiło upadłość, co doprowadziło do automatycznego wstrzymania procesów wobec tej spółki, ale nie wstrzymuje postępowań przeciwko promotorom takim jak Jake Paul i do tej pory procesy sądowe nadal są w toku, no wiecie, to wszystko się dłuży. W kwietniu 2021 roku tiktokerka Justin Paradise oskarżyła Jake'a Paula o nieodpowiednie zachowanie o charakterze seksualnym, opublikowała emocjonalne nagranie oraz wiadomości tekstowe. Po jej wystąpieniu inne dziewczyny również zaczęły opowiadać swoje historie. Jake zaprzeczył wszystkiemu, nazywając zarzuty chęcią zdobycia uwagi. Sprawa nie trafiła do sądu, ale reputacja Jake'a mocno ucierpiała. W dokumencie The Problem Child z 2023 roku Jake udaje skruchę, ale jego zachowanie na galach, TikTokach i konferencjach bokserskich nadal pełne jest agresji, wywyższania się, kontrowersyjnych wypowiedzi. I jest to idealny moment, aby opowiedzieć o jego sportowej karierze, bo ten, jak dobrze wiecie, zdecydował się zawodowo trenować boks i wybuchła cała masa kontrowersji, jeśli chodzi o jego walki, o których gadali wszyscy. Miał on tak ogromne kwoty za walki, że gdy walczył z Mike'iem Tysonem, gaża za jego wygraną wyniosła około 160 milionów złotych. A jeśli chodzi o statystyki, to rekord Jake'a Paula w swojej karierze w boksie zawodowym to osiągnął 11 zwycięstw i tylko jedną porażkę, z czego 7 wygranych przez knockout. Taki wynik brzmi super, ale nie gdy wejdziemy w detale. W jaki sposób Jake dobierał swoich przeciwników? A robił to w taki sposób, aby zawsze mieć przewagę. Na przykład Nate Robinson, koszykarz, Nigdy wcześniej nie walczył. Ben Askren, zapaśnik MMA z zerową techniką bokserską. Nate Diaz, legenda MMA, ale słaby boksersko i mniejszy fizycznie. A także legenda Mike Tyson. Problem z tym, że Mike Tyson ma już 58 lat i od dawna nie walczył, a także wielu uważa, że ich pojedynek, który wygrał Jake Paul, był ustawiony. Jake także brał przeciwników, którzy mieli mało czasu na przygotowanie. W tle krążą plotki, że ten miałby się zmierzyć ze swoim bratem Loganem, choć szanse są na to nikłe. Tak samo jeśli chodzi o pojedynek między Jake'iem a Floydem Mayweatherem, którego warunkiem jest, aby Jake zszedł do jego wagi, co według Jake'a jest niewykonalne, a jest między nimi 21 kg różnicy. Jake Paul już od jakiegoś czasu jest w związku z Jutą Leerdam, to holenderska mistrzyni świata i srebrna medalistka olimpijska w łyżwiarstwie szybkim. Jake oświadczył się jej jeszcze w tym roku, a dokładnie to w marcu i prawdopodobnie w 2026 roku wyprawią wesele. A tak poza tym to absolutnie normalna relacja bez żadnych kontrowersji. Bracia Paul od zawsze budzili kontrowersje i robili wokół siebie dużo szumu i coś mi mówi, że szybko się to nie zmieni.